Najpiękniej wspominam opowieści księdza profesora Tischnera o góralskiej gwarze, o góralskich pieśniach. Miałem okazję mu towarzyszyć ze skrzypcami, z muzyką góralską, a osobisty dług wdzięczności sięga czasów, kiedy nagraliśmy płytę z zespołem Twinkle Brothers z Jamajki i nie bardzo górale wiedzieli, jak to rozumieć. Był to projekt zupełnie nowatorski, zaskakujący, w Polsce absolutnie awangardowy. I wtedy ksiądz profesor wymyślił całą historię, aby nas bronić, aby usprawiedliwić ten dialog, który prowadziliśmy z Rastafarianami. Jak wiemy, w historii filozofii po góralsku umieścił Władysława Trebunię-Tutkę, mojego tatę, jako Platona. I pisał, że do Białego Dunajca przybywali ludzie z całego świata, pono nawet Murzyni, pono nawet z Jamajki. Platon, Władek Trebunia Tutka, kazał im gęśle i basy zrobić i syćkiego ich nauczyć muzyki góralskiej, no bo w tej innej muzyki nie było. Ale stało się nieszczęście, kiedy się wracali bez wielką wodę. Na morzu zastała ich okrutno burza. Syćkie, gęśle i basy się im potopiły i no smecki ostały. Temu oni te, tymi smeckami biją w beckę, w deskę, czy w bęben, a muzyka murzyńsko to tyz jest góralsko, ino bez gęśli i bez basów. Haj! Grając wspólnie z zespołem W W, przygotowując projekt Tischner, miałem wielką radość spotkania się z myślami księdza profesora w utworach inspirowanych jego twórczością. Te utwory zachęciły wielu ludzi do poznania tej postaci. Jestem z tego bardzo dumny i myślę, że jeszcze wiele razy będę miał okazję spot- spotkać się z księdzem profesorem. Jak piszę w nucie góralskiej, nowej, którą ułożyłem. Nawet koniec życia trzeba przyjąć z honorem. Dej Boże spotkanie z księdzem profesorem. Haj!